Wie, wiele rzeczy musiało powstać od podstaw. Co musiało powstać od podstaw w dwudziestym roku?
Wiele rzeczy już było. Państwu pruskiemu Chojnice, jak i wiele innych miast na Pomorzu i nie tylko, zawdzięczają chociażby to mniej więcej, jak wyglądają. To w czasach pruskich powstały chociażby drogi, których za prześwietnej Rzeczypospolitej to tutaj praktycznie nie było. Wtedy powstała kolej, wtedy powstała miejska infrastruktura z wodociągami i innymi urządzeniami tego rodzaju.
Elektrycznością i gazyfikacją włącznie.
Dokładnie. Także w ten sposób nie można tego traktować, że jakoś ta niemieckość tych terenów, wymuszona, bo wymuszona w przypadku rozbiorów, była jakimś takim tylko minusem i, i żadnych plusów ze sobą nie niosła, bo no, nie byłaby to po prostu prawda. Także czy budowanie od podstaw. Tutaj może jeszcze troszeczkę nawiążę do tego, o czym była mowa przed chwilą. Tutaj ten żywioł polski przecież mimo wszystko też istniał. Zawiązywały się towarzystwa śpiewacze z lutnią na przykład, chociażby Powiatowa Rada Ludowa też znikąd nie powstała, tylko z, składała się z ludzi, którzy czuli się Polakami. Wcześniej przecież z Chojnic gimnazjaliści w dziewiętnastym wieku do powstań uciekali, więc no, kwestia tego rodzaju była, że w, w chwili przejęcia tych ziem w tysiąc dziewięćset dwudziestym roku po prostu trzeba było oddać pałeczkę tym, którzy no tutaj trochę
I to wbrew pozorom był właśnie problem, bo jeśli chodzi o infrastrukturę miejską, budowanie miasta jako społeczności aglomeracji zaopatrzonej w określoną infrastrukturę nie było potrzebne, bo ona istniała. Miasto było zorganizowaną całością. Problemem okazała się kadra. Polityka germanizacji, która jednak była bardzo silna, spowodowała, że Polacy i ci, którzy przynajmniej deklarowali się bądź byli podejrzewani o to, że są Polakami, nie mogli awansować ani w wojsku, to stopień podoficera był tak naprawdę maksymalny, to, to się zmieniło się w realiach, co prawda pierwszej wojny światowej, ale dotyczyło to generalnie żywiołu polskiego. Związane to było również z możliwością uzyskania wykształcenia, a jeżeli już oni uzyskiwali, to na ogół zamieszkiwali gdzie indziej lub gdzie indziej się znajdowali. Przykład, znany wszystkim e, sędzia Jan Karnowski, no, wielka, wybitna postać e, Kaszubszczyzny tu w Chojnicach i w ogóle na Pomorzu. Jego wybuch, że tak powiem, niepodległości zastał w Wielkopolsce, gdzie pełnił w powstaniu różne funkcje, łącznie z funkcjami sądowniczymi.
Doktor Sobierajczyk także przecież też był Polak.
Dokładnie tak. I te, że tak powiem, sztandarowe postacie się znalazły, natomiast ten szczebel troszeczkę niższy i średni był olbrzymim problemem.
no z tym
Tutaj w tym momencie pojawiła się kadra z Królestwa Polskiego i z Austrii.
tutaj z tym problemem musiał się borykać Doktor Sobierajczyk na początku w ten sposób, że no, część tej kadry urzędniczej średniego i niższego szczebla to na początku byli ci sami urzędnicy, którzy tutaj pracowali przed przekazaniem.
Przykład budowniczy miejski Erdman, który również yy, po wojnie, bo po odzyskaniu, przepraszam, niepodległości przez dosyć długi czas pełnił tą funkcję z prostej przyczyny, bo nie można było znaleźć nikogo innego yy, na jego miejsce. Zresztą ta administracja pruska, to nie czarujmy się, jak i Polska zaraz w dwudziestym roku nie była mocno rozbudowana. Co prawda Rada liczyła dwudziestu pięciu radnych, niemniej jednak urząd sam jako urząd był tak naprawdę bardzo malutki. Składał się na dobrą sprawę z burmistrza i kilku urzędników, których można było policzyć na palcach ręki. Na drugim piętrze ratusza było prywatne mieszkanie burmistrza. W bocznym skrzydle nie znajdowało się żadne pomieszczenia urzędnicze. Tak naprawdę e, prawa strona parteru to była szparkasa, czyli tak naprawdę jakiś tam bank. Na dobrą rzecz to była część parteru i pierwsze piętro zajmowane na cele urzędnicze. Taki budowniczy miejski na przykład nikt w ogóle nie funkcjonował w urzędzie. On był tam, gdzie być powinien, czyli w mieście, zajmował się budowaniem, naprawianiem, sprawdzaniem infrastruktury miejskiej. To wyglądało zupełnie inaczej. Niemniej jednak tej kadry brakowało. Ta, która tutaj przyszła z Królestwa, z Austrii, była kadrą, szczerze powiem, miałką, gorszej sorty, jak to mówią Rosjanie, mniej wykształcona i nastawiona przede wszystkim na to, żeby się gwałtownie, szybko tutaj dorobić i dorwać, w cudzysłowie oczywiście, do wysokich stanowisk, na co nie mieli szans w miejscach swojego urodzenia.
Na przykładzie, na przykładzie administracji kolejowej mówiono, co stacja to awans, tak? Czyli każda stacja na zachód oznaczała awans w strukturze.
Przykłady można mnożyć, na przykład pan generał Galica, zasłużony Piłsudczyk, został dyrektorem Łąk Państwowych w Czersku, olbrzymiego przedsiębiorstwa, o którym nie miał zielonego pojęcia, był wojskowym, góralem gdzieś tam z dalekiej południowej Polski. To tak jak po drugiej wojnie światowej ziemie odzyskane stały się mekką wszelkiego rodzaju ludzi, którzy, no powiedzmy, nie do końca te życiorysy mieli proste i jasne, tak Pomorze stało się właśnie dla takich osób również Eldorado pod kątem zdobywania stanowisk. To bardzo bolało i myślę, że do dzisiejszego dnia gdzieś tam resztki tego bólu i pozostają, jeśli chodzi o rdzennych mieszkańców, że te osoby zajmowały tak kluczowe, ważne w rozwoju miasta stanowiska.
Ale były też...
Ja mam tylko jeden przykład.
O jakości tej kadry. Nie chcę, uchylę, że tak powiem, nie będę kaleczył tej osoby, być może rodzina żyje, w każdym razie pierwszy burmistrz po wojnie, drugiej wojnie światowej Chojnic, z nadania władz ludowych P R L-owskich, był przed wojną urzędnikiem miejskim u pana doktora Sobierajczyka. W tysiąc dziewięćset dwudziestym trzecim roku został renegowany z pracy w urzędzie. Z jakiej przyczyny? Z uwagi na brak znajomości w mowie i piśmie języka polskiego. Jednym słowem, nie potrafił czytać i pisać, bo był Polakiem.
Ale też trzeba stwierdzić, że niektóre z tych osób, które tutaj przybywały, no nie były aż takie złe. Przykładem chociażby sam doktor Sobierajczyk, który przecież chojniczaninem nie był, urodził się w Złotowie, a do Chojnic trafił, zdaje się, dzień przed wkroczeniem tutaj pod pułkownika Żabińskiego.
Ale jednak pochodził z Pomorza, prawda? To jednak nie był import taki
Mhm.
To jest zupełnie inna rzecz, bo to jest jak gdyby sąsiedni powiat.
zupełny. Tak.
Powiat złotowski podzielił się tak naprawdę na tą część niemiecką ze Złotowem i część polską, gdzie było Nakło, gdzie było Sępólno, Kamień, Więcbork. To był jak gdyby człowiek stąd, z Pomorza, znający problemy, znający mentalność, przy tym wykształcony i który pod...
Ale też miał wrogów.
No jak
No, któż ich nie
Chociażby,
wszyscy.
ma?
cho-, chociaż on miał jednego, zdaje się, szczególnie zaciekłego, pana mecenasa Feliksa Kopickiego, radnego Rady Miejskiej, który zresztą w, po zakończeniu kadencji, która trwała wówczas aż dwanaście lat, to taka pamiątka po czasach pruskich, nie dopuścił do ponownego wyboru e, Sobierajczyka na urząd burmistrza.